Oto i mamy kolejny projekt. No tak naprawdę kończymy. Projekt, który jest naprawdę bardzo fajnym podejściem do tematu. I wydaje mi się, że będzie to robił jeden z dwóch wykonawców, których ja uwielbiam, których projekty, których pracę ja uwielbiam. I uwielbiam tak naprawdę pracować razem z nimi. Pomimo różnych sytuacji, różnych tak zwanych zawiłości życiowych, ja tak naprawdę muszę powiedzieć, że uwielbiam profesjonalizm i jednej, i drugiej firmy. A cokolwiek by się nie działo, cokolwiek ktokolwiek by nie mówił. Ok. Mamy taką, powiedzmy, stodołę, która jest tutaj rozbudowana o garaż. Mamy wejście, które znajduje się w tym miejscu, czyli wchodzimy, wjeżdżamy sobie na działeczkę, idziemy sobie na prawo i mamy w podcieniu wejście. Oczywiste, nieoczywiste, może tak, może nie, ale fajnie wygląda. I teraz tak, mamy garaż, na którym mamy kolor numer 1, mamy tynk, który będzie kolorem w miarę białym, w miarę jasnym. Mamy do tego antracyt. Ja myślę, że tutaj jeszcze uzgodnimy to wszystko do końca, ale tak jak w większości moich pomysłów i w większości tak jak to powinno być wykonane, skończy się na, ponieważ HBW mieści nam się w normie, skończy nam się na impregnacie barwionym pod kolor i do tego tynk w danym kolorze. Jestem też zwolennikiem tego, żeby to robić w taki sposób, że najpierw wkładziemy sobie jasny kolor, a później te kolory typu właśnie antracyt malujemy sobie. Chociaż nie do końca przy antracycie ma to rację bytu z mojej strony, czy według mnie. I teraz tak, tutaj mamy, tak jak mówiłem, jeden kolor i to zaraz sobie o tym powiemy. Tu mamy deskę i zobaczcie, projekt wygląda w ten sposób, że tak, tu mamy czarną mikę, która będzie zacierana najpierw, czyli czarny tynk z miką. Tu mamy deskę i tutaj mamy to zaprojektowane w taki sposób, że ta deska, która tutaj jest, a tu mamy na schemacie, ona ma szerokość 20 cm. Co by się stało, jeżeli chcielibyśmy na przykład 8 cm? No to wtedy byśmy ją projektowali jako 8 cm. Jaki jest plus takiego projektowania? Jest to na pewno pełny trójwymiar. To jest niezaprzeczalnym elementem tego całego projektu. Ważne jest również to, że tutaj można tak naprawdę sobie polecieć z pełną technologią. Tak jak zostanie to wykonane, tak to zaprojektować. Czyli właśnie te przerwy, które tutaj są, one są specjalnie już dobrane pod konkretną technologię wykonania tego wszystkiego. Dobra, idziemy dalej, bo zasłoniła nam wszystko siatka.
Mamy tynk, mamy For Fun Design, czego spodziewać się innego u mnie. I teraz mamy z tej strony mamy rozwiązanie, które ja przynajmniej wprowadziłem za namową jednej z tych firm, z którymi pracuję, o których mówiłem. Tutaj wprowadziłem taką ramę i to zostało wykonane i dalej jest wykonywane na osiedlu domów jednorodzinnych, które robi firma Budujemy, buduje.my. Lokowanie produktu jasne, że może być, dlatego że jest to mój kanał, moje filmy, moje zabawki, moja piaskownica. Ok, mamy ramę, czyli mamy antracyt, mamy biały i tutaj mamy boniowanie pozorne. Co tutaj się będzie działo? Działo się będzie tyle, że to będzie tynk, który jest 1,5-2 mm, ja bym bardziej szedł 2 mm, a tutaj będzie tynk, który będzie gładziutki. Plus farba elewacyjna, no to ewentualnie pójdziemy sobie w szarość czy w antracyt. Ok, tu mamy tą deskę, która jest deską odciskaną. Mamy forfana dwumetrowego i teraz tutaj musiało się dziać, dlatego że tu wiadomo, inwestorzy będą spędzali swój czas. Tutaj również ta dynamika jest zachowana. Tu się już uspokajamy, bo tutaj nie ma co szaleć, dlatego że z tej strony jest powtórzona właśnie rama, ta sama, która została wykonana w tamtym miejscu. Mamy ramę, mamy boniowanie w poziomie, boniowanie w pionie. Tu jest w poziomie, zobaczcie, to ma swoje ręce i nogi, nie? Tutaj mamy na wysokości tego podcienia i mamy deskę odciśniętą. Lampy są równo z podcieniem. Dalej mamy podcień i mamy dwie lampy, słupy, które są antracytowe i całość, która jest biała. Chodzi o to, żeby ten budynek nabierał formy, nabierał kształtu, a przy okazji, żeby tak naprawdę nic nie zepsuć. Dalej, to co mamy z tamtej strony, czyli tu, czyli beton architektoniczny, który też jest z tynkiem, ten sam materiał mamy w tym miejscu powtórzony. Mamy metrowe forfany i tutaj jedna z opcji, która się pojawiła, bo tak jak przy wielu moich prezentacjach to jest jedna z opcji. Tu mieliśmy ramę, która całkowicie schodziła nam w dół, tak jak schodzi tutaj w tym miejscu i tak jak przechodzi sobie tutaj, ale zmieniliśmy tę ramę na taką, gdzie ona idzie sobie tutaj górą, schodzi sobie do okna i tutaj mamy deskę odciskaną i deskę odciskaną w narożniku. Jak to wygląda? Dla mnie wygląda mój kanał, moje kredki. Dla mnie wygląda zajebiście. Ważną rzeczą przy tego typu projektach i przy tym, jak ja sobie pracuję z projektami, jest to, że w kolejny etap to jest to, że ja sobie mogę wszystko policzyć.
Ważne jest też to, że ja tego nie będę liczył na piechotę. Wszystkie projekty wykonywane są w technologii OpenBIM, czyli my w tym momencie mamy tak naprawdę dojście do wszystkich tych materiałów. Możemy policzyć, ile będzie grubości, ile będzie tego drewna wciskanego, ile będzie tynku. Jeżeli trzeba by było, to nawet metry sześcienne tynków czy innych elementów jesteśmy w stanie policzyć. Dobra, tu się obrócimy. Tak to mniej więcej wygląda. Mamy tą deskę, która ma też swoją teksturę, ma swoje odbicia. O, i tu mamy tą, powiedzmy, tą część taką do spędzania wolnego czasu. Wprowadzamy wizualizację. Wizualizację od frontu, gdzie widzimy podział tych trójkątów na dwa. To jest, dla mnie przynajmniej jest to bardzo ważnym elementem. Tu mamy wejście, czyli właśnie mamy te dwa trójkąty. Jest rama, deska i słupy, które są antracytowe. Widok podcienia i to jest też bardzo fajną zabawą, czyli wplecenie w to wszystko LEDów. Ok, mamy kolejny widok i widok od tyłu. To robi robotę. Naprawdę ten widok dla mnie przynajmniej zawsze robi i będzie robił robotę. Tu sobie troszkę zmienię sposób wyświetlania tego wszystkiego. O, tak żeby to miało ręce i nogi. Ok. Mamy drugą stronę. I tutaj widać, że ten budynek rzeczywiście ma swoją dynamikę, ma swój charakter i będzie miał swój charakter. I w momencie, jak go sobie ładnie wykonamy, ładnie go wykończymy, a firma, z którą pracuję nad tym projektem, na pewno go bardzo fajnie wykończy, to rzeczywiście będzie się czym chwalić. Tutaj mamy ujęcie. Fakt faktem, że ten pan wygląda, jakby szedł tutaj jakiegoś wejścia, ale tutaj wejścia nie ma. Tu mamy bramę garażową, tynk. Wcześniej, tak jak widzieliście na projekcie, tutaj był beton, ale został zamieniony na tynk. Tu mamy tynk biały, biały, antracyt, deska, biały, antracyt, for fun, for fun. Także mniej więcej tak wygląda sam projekt, a tutaj możecie zobaczyć jeszcze w oddaleniu, jak będzie wyglądała cała bryła.
Moim zdaniem wygląda fajnie. Biało-czarny budynek? Dlaczego nie? Z fajną wstawką, z fajnym dachem, z fajnymi materiałami plus oświetlenie, z detalami, które robią tak naprawdę nam bardzo dobry klimat. Dlaczego nie?